Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na czytanie miesięczne na luty 2023 dla Panny. Ogólna sytuacja. Panna coś osiągnęła i teraz jakby jest już znudzona tym, co było. I teraz chciałaby po prostu wziąć sprawy we własne ręce i ruszyć do przodu z czymś nowym. I właściwie to jest dobry, dobry czas na to, bo to jest dobry moment. Jeżeli chcecie zrobić coś nowego, drogie panny, to luty to jest dobry moment, żeby to zrobić, bo z jakiegoś powodu, jeżeli nadejdą jakiekolwiek wiadomości, to one nie będą dla Was korzystne. Jeżeli macie rozpoczynać coś nowego, czym jesteście już znudzeni, to to jest plan i to jest czas do działania. Jeżeli chcecie coś zmienić, to luty jest właściwym momentem, dlatego że Wy będziecie się układać z jakimiś ludźmi. To jest nowe środowisko, w którym Wy macie ochotę się odnaleźć i nie czekajcie, aż jakaś wiadomość do Was przyjdzie, bo ta wiadomość, ona Wam może tylko przeszkodzić w realizacji tego, co Wy jakby w lutym Wam się nasunie na myśl. Jakaś zmiana, znużenie, znudzenie i takie jakby wy zobaczycie, że jest jakaś luka, jakaś gapa i wy możecie w tą gapę wejść, w tą lukę. I to jest dobry czas, bo luty będzie momentem, kiedy wy będziecie mogli i będziecie mieli szansę wejść w nowe środowisko. W pracy atmosfera rodzinna, przyjemna, w uczuciach piękna karta, ożywienie emocji, uczuć i tak dalej. W rodzinie ciężka praca. Więc wygląda na to, że jeżeli będziecie się chcieli układać, to wy będziecie bardziej chcieli, aby życie zawodowe kręciło się bardziej wokół rodziny, żeby było bliżej rodziny. I być może wy będziecie się chcieli poukładać tak z kimś, żeby albo pracować z domu, albo pracować z dziećmi, albo pracować przy nieruchomościach, ale w takim aspekcie, żebyście mogli się trzymać bliżej rodziny i żebyście mogli mieć realny wpływ na życie rodzinne. Ale to jest wszystko powiązane z waszą pracą, z waszą karierą zawodową, więc wygląda na to, że będziecie szukali rozwiązań Żeby podjąć taką pracę, którą albo będziecie mogli z domu wykonywać, albo więcej czasu będziecie mogli spędzać w domu. Bo jeżeli chodzi o same uczucia, to macie tu kartę kochanków, wspaniałe układy, naprawdę miła atmosfera. Tu jest, szczerze mówiąc, takie układanie się na nowo w relacjach i karta temu bardzo służy. Być może wy podjęliście taką decyzję, że rodzina jest teraz najważniejsza, że ten moment taki przyszedł was w lutym i przyjdzie, gdzie stawiacie na rodzinę, na to, żeby zająć się nią, to jest waszym priorytetem i praca nie jakby stwierdzicie, że po prostu praca zawodowa nie może wam zabierać aż tyle czasu z waszego dnia. Więc rozkwit jakby życia uczuciowego, takiego szczęścia, radości, takiej komunikacji, jakby stwierdzicie, że w lutym zaczynacie porozumiewać się ze swoim partnerem w ogóle na zupełnie innych warunkach, tak jakby zupełnie odwróciło się to, co do tej pory mieliście. Bo jeżeli chodzi o rodzinę, to wygląda na to, że rodzina jest przemęczona z jakiegoś powodu. Jakieś ograniczenia w rodzinie, w których się borykaliście i to być może właśnie dlatego wy chcecie coś zmienić, żeby ułatwić życie w rodzinie. Partner z pewnością będzie was wspierał i będzie wam pomagał. Jeżeli natomiast jesteście singlami, to wygląda na to, że albo będziecie chcieli powrócić w rodzinne strony i tam pracować, albo będzie jakaś oferta, która się pojawi i wy tak jakbyście chcieli, nie wiem, może z zagranicy wrócić. Bo dla singli to wygląda trochę też tak, że wy macie ochotę powrócić w rodzinne strony, jeżeli chodzi o życie zawodowe. Jeżeli chodzi o życie uczuciowe, być może macie partnera, być może macie kogoś, poznaliście kogoś, kto skłania was ku temu, żeby przyjedź, wróć. Będziesz pracować tutaj, na miejscu, bliżej rodziny, w swojej ojczyźnie. Może właśnie, być może to ta odległość też może sprawiać, że życie stało się kłopotliwe i w tym momencie macie ochotę na to taką totalną metamorfozę. Ale nie czekajcie na jakąś wiadomość, bo ja mam wrażenie, że możecie dostać jakaś wiadomość, która wam przeszkodzi w tych planach. A wy musicie zrobić wszystko i zacząć działać jakby do przodu, żeby unieszkodliwić tą wiadomość. Ja mam wrażenie, że wy musicie działać, robić coś, planować, podejmować rękawice, bo jak ta wiadomość przyjdzie, to żeby ona wam nie przeszkodziła w tych działaniach. Że to tak jakby, wiecie, że już będzie za późno. Nawet jeżeli ta wiadomość przyjdzie, to już będzie za późno. I będziecie się rzeczywiście układać. Być może już będziecie rozmyślać dużo wcześniej i układać się na przykład, nie wiem, z jakimiś ludźmi, nie wiem, czy o założeniu firmy. Może to o to chodzi, że wy będziecie chcieli założyć firmę w rodzinnych stronach. I tu już nie ma znaczenia, czy macie rodzinę, czy nie, bo nawet jeżeli wy planujecie wrócić z zagranicy, załóżmy, to wrócicie w rodzinne strony, może chcecie założyć firmę, tutaj jest partner, który będzie was absolutnie wspierał. Jeżeli jesteście singlami, to możecie liczyć na to, że odświeży się jakaś znajomość, która była, jakaś, poznacie, jakby odkryjecie kogoś, kto już w waszym życiu był i raptem okaże się, że no, to jest to. I szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o rodzinę, to tutaj będzie trochę takich rzeczy, które trzeba będzie załatwić, bo wy jesteście zmęczeni dotychczasowym działaniem. Nieważne, czy macie własną rodzinę, czy w sensie, czy jesteście, czy założyliście własną rodzinę, macie dzieci, macie męża, żonę, czy raczej wracacie do rodzinnych stron, to wymaga to, rodzina tak jakby jest przemęczona i tak jakby potrzebowała wsparcia, bo jest przemęczona i wy bierzecie to pod uwagę po prostu. Więc no bardzo ciekawy układ, bo z jakiegoś powodu ja mam takie poczucie tutaj, że wy szukacie po prostu tych nowych możliwości, jesteście po prostu zwyczajnie znudzeni obecnością, tym dotychczasowym życiem, więc chcecie coś zmienić. I to jest dobry czas na układanie, na planowanie, powrót do rodzinnych stron i zajęcie się takimi sprawami, które sprawią, że będziecie bliżej rodziny. Więc podejmijcie rękawice, bo może przyjść do Was jakaś wiadomość, która może Was przystopować. Więc lepiej by było, żebyście sprawy wzięli w własne ręce, a nie poddawali się tej wiadomości, która przyjdzie. Bo ona będzie Wam tylko przeszkadzać, ona nie będzie działała na Waszą korzyść. Tutaj jest działanie, podjęcie takich rzeczywistych, urealnienie takich rzeczywistych działań, więc po prostu idźcie za ciosem. Jeżeli macie coś w planie, to to zróbcie, bo tutaj same dobre karty tak naprawdę. Szczerze mówiąc, jedynie jeżeli chodzi o rodzinę, to tak będzie trzeba troszeczkę rodzinie pomóc, bo jest z jakiegoś powodu przemęczona. Czy macie własną, czy po prostu wracacie do rodzinnych stron i tam po prostu wasza jakby pomoc będzie niezbędna. Także tak to wygląda, drogie panny. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.